Hej, cześć, witajcie, z tej strony Szymon, a to kolejny odcinek z naszej przygody w grze sixty Seconds Reatomized. Tym razem, jak poprzednim mieliśmy wyzwanie odnośnie yy, przechodzenia tego mężczyznami, to tym razem przejdziemy do kobietami i pomyślałem, że nie ma co siedzieć na Fatmanie, jak można na, na całą bombę przejść, więc dobra, to nie będzie porównanie wtedy pomiędzy kto sobie lepiej poradził, ale pomyślałem, że, że nie ma co się ograniczać. Jak mamy grać apokalipsę, to niech będzie to apokalipsa w końcu. Dlatego spróbujmy, jak nam pójdzie. Dobra, od czego zaczynamy? Tu mamy pełno jedzenia. To to bierzmy od razu. Siekiera. Możesz to wrzucić? Zba- zbagowała się. Aha. Straciłem dużo cennego czasu na to, bo się zbagowała i nie, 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 mogła, nie mogłem coś tam kliknąć. Chodź tu, Mary Jane. Jesteś nam potrzebna. Rzucamy Mary Jane. Walizka. Nie, apteczka za... Walizka aż trzy miejsca zajmuje. Apteczka. Gdzie mamy maskę jakąś? Gdzie jest maska? Czy ja coś przegapiłem? Mamy kłódkę za to. Ci sięgnę po nią. Nie wiem, gdzie była maska. Czy brałem maskę? Tam jest latarka. No, średni początek, nie powiem, średni początek. Dzień pierwszy. Mamy siekierę, mamy strzelbę. Wody ledwo starczy dla wszystkich. No mamy jedną tylko wodę, to musimy kogoś wysłać do wyprawy. I to jak najszybciej. Chociaż to promieniowanie, no i... No i sam... Tu źle i tak niedobrze. Widzę rzecz na literę jakąś tam. Coś potrzebujecie? Nie. Dolores może wyruszyć. Ekspedycja to zawsze ryzyko, a Mary Jane jest dobrej myśli. Dobra, Mary Jane. Dziś zbudził nas odgłos kapania. Okazało się, że coś przecieka przez rurę. Walizką załatamy? Łatamy walizką. Nie mamy walizki już. Ale może... Może się nie pochorujemy. Dobrze, że nie musimy się już martwić tym smrodem. Zapasy. Pragnienie, pragnienie. Mary Jane. Mieliśmy głupie uczucie, że coś gapi się nam na plecy. To chyba szczur.
Nie, zostawiamy szczura w spokoju. Strzelbę trzeba zachować. Jeśli kiedykolwiek dostaniemy amunicję albo coś. O, zabrał nam zupę. Dobrze, że wody nam już nie mógł zabrać. Nikt nas nie może się wyspać. No nie. Apteczka jest nam potrzebna. Najwyżej Mary Jane będzie sama latała na wyprawy. O, ja nie wierzę. Szaleństwo. Przez brak spania. Już nie jesteś zmęczona, ale idziesz odebrać zaraz. Szaleństwo. Odbierz ten telefon. I co, Mary Jane wróciła? Tak, rozchorowała się. No, wspaniale. Amunicję przyniosła. I co z tego? A sama amunicja? Jedną zupę. I mapę w sumie. Zobaczmy, co potrzebujesz. Da- Ciebie trzeba uleczyć. Mm. Bo trzeba będzie kogoś wysłać na wyprawę. Tańczące karaluchy. Czuję się dosłownie, jakbym nic się tutaj nie zmieniało w tej rozgrywce. Naprawdę, nawet niektóre pojawiające się wyzwania były dokładnie w tej samej kolejności. I to może sprawić, że naprawdę zacznę się zastanawiać nad przerwaniem tej, tej serii. Do, do jest pewna. Szczury są zazwyczaj mniejsze od kotów. Podwójny ogon się dobra, siekiera. Jak masz odwodnienie, to mamy problem. No mamy ogromny problem. Możemy ci dać zupę, ale nie przeżyjesz. No i znowu radio. Dolores. Gdzie jesteś? Niewielką walizkę. Dobra, jak wybuchniesz, to wybuchniesz. Wróciła Dolores? Ta. Mary Jane nie mamy. Ale mamy pełno jedzenia. Ale w sumie to tyle. Z tego co widzę. Bezpiecznie wróciła z pustkowia, tylko już nie zastała córki. Straciliśmy kłódkę. Jakim cudem? Zamknęli, przed wyprawą zamknęliśmy schron na kłódkę. Aha, okej. Fajnie, fajnie. Szachy, czy tam warcaby, dwie zupki, dwie wody i straciliśmy mapę. No i Mary Jane. Szaleństwo, zmęczenie, choroba.
No. Poradnik młodego skauta nie mamy. Ktoś znowu puka do drzwi. Młoda ubrana na biało kobieta. Tak, idź. Pomóż jej. Sama tam wszystkich bawi. Wystarczyło go tylko ściągnąć. Też mieliśmy, jak graliśmy mężczyznami. Ty tutaj potrzebujesz... A masz wszystko. Pustkowie pełne jest niespodzianek. Weźmy tego mężczyznę, który obecnie łomoczy w nasze drzwi. Dawaj. Zagramy oto w warcabę. Ale śmiechy słychać. No i co? Okradł nas szachów. A szaleństwo nie, nie minęło. Nieźle się bawiliśmy do momentu, gdy mężczyzna wyszedł ze schronu, zabierając ze sobą nasze warcaby. Ja wiem, że to nie była amunicja, ale amunicję bym chciał sobie zostawić. Toalet. No nie dostaniecie toaletu. Nie wiem, czy z połączenia zupy i wody byście zrobili toalet. Ale chyba nie. No przygotujmy, ale zobaczymy, co się będzie działo. Głównym daniem nie będzie zupa pomidorowa, zwołanie za drzwi. Grupka obszarpanych ocalałych. A macie i tak idę na wyprawę. Co nie? I tak idziemy na wyprawę. Dzień dwudziesty siódmy. Koteł na półce. Dostaliśmy radio. Szkoda, że trochę późno, ale mamy radio. Wrócisz. dwudziesty ósmy, dwudziesty dziewiąty, trzydziesty, trzydziesty pierwszy, trzydziesty drugi, trzydziesty trzeci, czwarty, piąty. Wróciła. Wróciła z siekierą. Trzy wody. Dwie zupy, kłódka. No, bardzo pozytywna wyprawa. Za to może dostać wszystko. Szajkow to wciąż do tej naszej grupy, więc staramy się go obserwować. Nie, nie idziemy tam. Ostatnio tam byliśmy i nam zabrali kota. Ale się rozkaszlała. To przez sierść? To przez jedzenie? Szajkow, hasając po bunkrze, wpadł z impetem w luź-, w luźną cegłę w ścianie. I mamy osiad... O, yy, ten. Na owady. Na robaki. Choroba, głód, strudzenie, zmęczenie. Nic nie dostajesz, bardzo mizernie.
Dobra, kontakt z wojskiem, dawać. A, do wojska mapę potrzebuję, a my mapy, mapy nie mamy. Nie. Brat, siostra znowu powrócili, macie siekierę. I tak raczej w najbliższym czasie nie wyjdziemy z domu, to możecie korzystać. Ale nie straciliśmy jej. Wieści z powierzchni na końcu ulicy zaparkowany jest jakiś pojazd. Tak, idź do D S. Co masz lepszego do roboty? Wehikuł to zardzewiały czołg. Brakuje mu kół, bla bla bla. Siedzenia są wygodne. Aha. Czyli nic nie dostaliśmy, okej. Co to za... co to jest? Do nas nie może stąd wyjść. Dzień kogo wys... Na jednym z... założyć krzywo narysowaną mapę naszej okolicy. Ktoś wymalował... Tak, idziesz. Aha, zaraz, co, co dalej? Czekaj na dalsze instrukcje od znajomej grupy no, niedobitków. To zawsze tu było? O, czołg. A. O. Idź tam. Może nie zginiesz? Handel. Totalnie nieopłacalny. To jeszcze za karty by się mógł wymienić, czy za, za warcaby, ale za strzelbę nie. Myślicie, że nas ktoś uratuje? Co tu było? Przegapiłem mapa. No, a nie mamy mapy, mamy zrywki. By nas wojsko mogło uratować. Poradzi. Posłaniec wysłany przez znane nam rodzeństwo i grupę. Macie harmonijkę. My z niej nie skorzystamy. Raczej. Może kota byście chcieli? No i doktor potrzebował cztery butelki wody. Ale dziwny dźwięk. Ale nie mamy butelek wody niestety. Tylu. Ale jakbym wiedział wcześniej, to raczej bym nie, się nie przygotował, bo ile mamy? Dwie i pół? No tylko dwie mamy. Ale jakbyśmy chcieli dużo wcześniej, to i tak ostatnio nie oddawaliśmy nikomu. Potrzebujemy leków. No mamy ośrodek owadobójczy. Co my tu mamy? Apteczkę mamy naprawioną. To możemy cię uzdrowić. Co ty myślisz? Czy chciałabyś być zdrowa? Mówi, że czuje się dobrze. No to jeszcze nie. Z zapasu coraz mniej, a jeśli my się tym nie zajmiemy, wiemy, że nasza sąsiadka miała schronienie z wiecznie zepsutą kłódką. Nie. Odwiedzi nas ponownie. Ale nie mamy wody.
Niech sam pójdzie na wyprawę. Nas, z nami się podzieli. Czy jesteś spragniona jesteś? Idź na wyprawę. Sikię. Nie wiem gdzie. I nie wiem, czy wrócisz. pięćdziesiąty piąty, pięćdziesiąty ósmy. Wróciłaś. Znowu chora jesteś. Brawo. Z siekierą wróciłaś. Znowu się kłódka się zepsuła. Jedną zupkę, jedną wodę, warcaby i latarka. Nie idziesz na wyprawę, nie idziesz. Znowu wojsko, znowu mapa. Chyba nas nie lubią. Znaczy, starają się, ale my... Co my możemy zrobić? No nic nie możemy zrobić. Puk, puk. Dawać, otwieramy. Koniec. Przyszli do nas, po nas. Myślałem, że coś trzeba będzie jeszcze. Byliśmy dziś wzruszeni, gdy nasi przyjaciele powrócili gdzieś do schronu i oficjalnie zaprosili nas do swojego obozu. Są wdzięczni, że obóz by prawdopodobnie nikt by nie stanął bez naszej pomocy. Dają nam słowo, że urządzili już dla nas osobny domek. Czekają, by nas poznać. Nie możemy się doczekać, może ten świat nie jest taki okropny, jak mogłoby się wydawać. A macie apteczkę? Życie płynie i świat się zmienia, a nasza przyszłość maluje się w jasnych barwach. Teraz jest zmęczona i nadal nie udaje się wyspać. No tam się w domku wyśpisz. Tu mamy skrót. Graffiti, zbieg doktorek, biznes się kręci, bla bla bla. Nowy początek. Mamy to. Udało, udało nam się przetrwać. Co prawda Mary Jane y, nie przeżyła, ale udana ekspedycja cztery na cztery. Nikt nas nie atakował. Mimo chorób przetrwaliśmy. Także to by było na tyle. Nie wiem szczerze, czy się pojawi jeszcze jeden odcinek z tej gry, może jakieś wyzwanie sobie wymyślę, jak już naprawdę będę chciał. A dziękuję wam za oglądanie, dziękuję za każdego lajka, komentarz i subskrypcję. I widzimy się w innych seriach. Do następnego, trzymajcie się. Cześć.